Cześć, siemanko, z tej strony Rafał Kaczmarski, improstrefa.pl, format long form about impro, bo dzisiaj <laughs> gadamy o improwizacji teatralnej z kolejnym, już czwartym gościem w tym cyklu. Po Karolu Górskim, Janku Malinowskim oraz Piotrze Pawłowskim przychodzi czas na pierwszą kobietę przy moim stoliku, przy drineczku. Jest to pierwsza tego imienia, zrodzona <laughs> nad morzem, wędrująca przez świat, przebywająca przez oceany i morza, Małgorzata Różalska. Cześć, Gosia.
No, cześć. Cześć, Rafał. Bardzo dziękuję za ten wstęp. Czuję się jak Daenerys. Nie prowokuj mnie.
A i włosy są również podobne.
No.
Gosiu,
Rafale.
znajdujemy się na Improfeście, na którym, może zaczniemy od tego, w tym roku nie występujesz, w tym roku prowadziłaś warsztaty, będziesz prowadzić
Mhm. Będę jutro rano o 10:00 po imprezie.
jutro. Także jeżeli oglądacie ten wywiad za kilka dni od kiedy go nagrywamy, nie wiemy, co się zadziało.
Nie wiemy, czy ludzie przyszli. <laughs> Mam nadzieję.
Nie wiemy, czy Gosia przyszła.
Ja na pewno przyjdę. Jestem odpowiedzialna.
Spóźniasz się kiedyś na swój warsztat?
Nie, to znaczy no kiedyś na uniwerku, ale to jakieś tam coś takiego typu korki były, ale to nie, ogólnie się nie spóźniam.
To się nie liczy,
W ogóle się raczej nie spóźniam w życiu.
A jako uczestniczka warsztatu zdarzyło ci się nie podołać i nie wstać?
Raz na Improfeście, nie mówcie im tego.
Nie.
Tak, bo raz kiedyś na Improfeście, jak jeszcze miałam siły na imprezowanie do rana, to siedziałam do 7 rano i później oddałam moje miejsce Sławkowi, <laughs> który był tam, też tam był, ale miał więcej siły, więc poszedł za mnie.
Co to był za warsztat?
To był jeden raz z Rodem Banzefem z Amsterdamu. Z solo i duo chyba? To było kilka lat temu. Wtedy co był też Jim Libby i Neil Curran.
Tak, pamiętam, był taki pan na scenie improfestowej.
Tak. I później i do tej pory mam takie, Boże, co za wstyd.
Ale znaczy, chyba lepsze jest nie przyjście i oddanie komuś miejsca, niż przyjście i położenie się na wejściu na ziemi.
Mój wewnętrzny nerdowski wstyd.
Tak ze swojej autopsji mogę powiedzieć.
Tak myślę. Tak. <laughs> Tak?
<laughs> Że to również się zdarzyło na Improfeście u dyrektora festiwalu Alana Pakorza.
Tak? A gdzie to? Tak. Ale ty czy Alan?
Niestety ja byłem uczestnikiem, który przyszedł na warsztat Alana, trwał 2 godziny.
Mhm.
No i sytuacja wygląda następująco, że budzę się w pokoju nie swoim, w ubraniach swoich, na nie swoim łóżku.
Mm. Mm.
No i Julka Rachwalska wtedy mówi mi: Kaczmar, miałeś warsztaty, idź na warsztaty. Ja miałem taką bardzo dużą niechęć, no ale Julka była taka, że tupnęła nogą i kazała mi iść. Więc ja, zbity pies przez Kraków przemierzający ulicę, <laughs> idę na te warsztaty.
No. <laughs> O Jezu.
To było na tym 9. piętrze, gdzie tam jeszcze coś z windą było chyba, że nie działa i trzeba było wejść na 9.
O Boga.
piętro po schodach. Wchodzę na warsztaty 10 minut przed końcem warsztatu Alana, bo to były takie 4 dwugodzinne bloki.
Ja wiem, tak, tak.
I ja przyszedłem na ostatnie 10 minut pierwszego bloku sobotniego do Alana.
Boże.
Alan spojrzał na mnie i powiedział: Rafał, połóż się koło Magdy. Ja takie, co?
Stos trupów.
Ja miałem takie, co? Bo jeszcze nie skontaktowałem, bo to było bardzo dziwne zdanie, które powiedział do mnie Alan.
Tak.
I w tym momencie spojrzałem, że pod moimi nogami leży Magda z Warszawy. <laughs> I miałem takie, okej.
<laughs> O Boże.
<laughs> Wziąłem kocyk, bo akurat były kocyki na stanie i sobie poleżałem.
Ale to pamiętam, że na jednym z pierwszych improfestów, jeżeli to nawet nie był pierwszy, gdzie prowadziłam warsztaty i Alan wymyślił sobie, że i Michał Sufin też prowadził, i Alan sobie wymyślił, że świetną godziną na rozpoczęcie warsztatów po imprezie będzie chyba 9:30? Coś takiego, czy 9:00? Nie wiem, to była jakaś barbarzyńska godzina, jak na festiwal. I zrobiłam, specjalnie powiedziałam, że jak ludzie wstaną, to dostaną ordery. I w domu zrobiłam filcowe <laughs> ordery. Zrobiłam, wycięłam ordery z filcu. Jakiś jeden znalazłam ostatnio. I to była taki order imienia Witkacego za właśnie robienie sztuki po używkach i na nieprzytomności. I były dzbanki właśnie z wodą, z cytryną obiecane i ordery. I było dużo ludzi, którzy leżeli.
Ładny gest, bardzo, bardzo fajny gest. To ja bardzo szanowałem z kolei, kiedyś Janek Malinowski pierwszą godzinę warsztatu poświęcił na to, żebyśmy sobie leżeli i rozmawiali o życiu.
Mm.
To był bardzo fajny, no, taki stan festiwalowy poranek, żeby sobie leżeć i rozmawiać.
Aha. No właśnie, ja jutro mam 2 godziny, to nie zdążą się dobudzić. <laughs> 10:00.
A ty zaczynasz, tak? Twój jest blok pierwszy.
Tak.
O czym robisz warsztaty tutaj?
Robię warsztaty z postaci jak w filmach. To jest warsztat dobry, zły i brzydki. Z tego, żeby tworzyć postaci, które nie są białe albo czarne, o koncepcie protagonisty, antagonisty i sidekicka. I o tym, że ludzie właśnie nie są dobrzy albo źli, tylko robimy rzeczy, które później są osądzane jako dobre albo złe, bo nie idziesz do więzienia za to, że jesteś złym człowiekiem, tylko za to, że kogoś zabiłeś. Na przykład.
Na przykład. A jak ci się podobał Joker film? Byłaś już na Jokerze?
Mi się bardzo podobał. Mi się bardzo podobał. Wiem, że opinie są skrajne.
To jest taka postać...
Mi się podobał, bo właśnie było to a propos tego konceptu ludzie, bo akurat było świeżo po warsztatach, tych warsztatach, które prowadziłam na Łotwie i właśnie ludziom wysyłałam i mam takie, o patrzcie, to jest dokładnie to, nad czym pracowaliśmy. Żeby właśnie pokazać motywację bohatera i jakby jak się staje, żeby nie był płytkim antagonistą albo płytkim herosem.
Bo postać Jokera, już sobie pamiętam, u ciebie na warsztatach pojawiła się kiedyś dawno temu, jako właśnie ten przykład, jako ten przykład tej postaci, która nie jest jednoznacznie zła i nie jest jednoznacznie wiadomo.
Tak, przy okazji Heatha Ledgera też, tak. Mhm. Tak.
Dobrze. No właśnie, warsztaty, bo ty już warsztatujesz, kurczę, no ponad 10 będzie?
Na uniwersytecie chyba 12 lat.
12 lat już.
Nie wiem, czy to nie jest 13 rok, kiedy uczę na Uniwersytecie Gdańskim.
Niedługo twoje pierwsze roczniki będą miały pełnoletność.
<laughs> O Jezu!
<laughs> Będą.
O Boże!
Wybierasz się na osiemnastki.
Ja nie mogę, no nie. Powinnam zrobić taką osiemnastkę, no. Osiemnastkę, impro osiemnastka.
I zebrać tamtych ludzi, którzy wtedy byli. Kto jest najstarszym, w sensie uczniem z tego pierwszego naboru, to będą Gity?
Bebe.
Bebe będzie. <laughs> Siostra od małego ją uczy.
Bebe. Tak, tak, bo mama powiedziała, mama jej kazała przyjść na moje warsztaty. Powiedziała, teraz pójdziesz do Gosi na warsztaty, się czegoś nauczysz. Ona mówiła, mamo, oczywiście tego nie pamięta i uważa, że to nieprawda, ale ja tak <laughs> pamiętam.
Ile Bebe miała wtedy lat?
Ja byłam wtedy, to był 2007 rok?
Czyli 15, bo ja jestem rocznik Bebe, więc bym szybko mi się udało policzyć.
Aha. To jakoś tak. Jakoś tak. No była, co ona była w gimnazjum chyba wtedy? W gimnazjum była. Mhm. A ja byłam chyba na pierwszym roku studiów jakoś tak. To się chyba zgadzało.
No by się zgadzało nawet, no. Nieźle.
No. I też właśnie Gity. Gity były tą pierwszą grupą, która się uformowała z warsztatów, a teraz Shuffle Fair. I był tam też Sławek, który jest w czterech. Który później zniknął na ileś lat, a później się pojawił znowu.
Dużo ludzi jest takich, którzy się pojawiają, później znikają, później wracają.
Tak.
Przecież, nie wiem, Mateusz Plata też jest takim człowiekiem u nas, który przecież
Tak. Ja u Mateusza Platy byłam na moich pierwszych warsztatach też w Wybrzeżaku, jak byłam w liceum.
w Brzeżaku.
<laughs> Nie z impro, ale z bardzo natchnionego teatru Hiperspołeczeństwo jako hipermarket. I robiliśmy organiczny teatr.
A jak się ogląda właśnie swoich uczniów po latach? Masz sobie taki, nie wiem, księgę zbiór swoich uczniów, masz takie, o, ten to był, to był.
Taki dziennik.
<laughs> W serduszku.
Nie, tylko w serduszku. W serduszku i tak patrzę, on takie, ale fajnie. <laughs> Tak, mniej więcej tak.
No dobrze, a bo jakby od moich czasów praktycznie większość środowiska trójmiejskiego, chociaż już nie tylko, bo też i od Ewy Czernowicz i od Beli ostatnimi czasy zaczęły wychodzić osoby, ale dużo grup wypuściłaś się na swoją scenę, na scenę w Trójmieście. I o tym chciałem też trochę porozmawiać, o tym procesie właśnie, kiedy dzieci wyfruwają z gniazdka. Jakie to uczucie?
Okropne.
Jakie to uczucie?
Okropne. Fajne, ale okropne. Dlatego, że no już, po pierwsze tracisz kontrolę nad ludźmi.
<laughs> Pierwsza tego imienia.
I jak są na warsztatach.
Rządząca ich duszami wizją artystyczną.
Dokładnie, dokładnie, bo ja bym chciała, żeby robili taki impro, jaki mi też się podoba, a później po prostu muszę ich zachęcać do robienia ich impro, nawet jeżeli mi się nie podoba. <laughs> Więc nie no, żartuję trochę, a trochę nie. Także po prostu, że w pewnym momencie już no trzeba dać im odejść, no nie? I dać ludziom popełniać błędy. I to jest, myślę, że jest takie trudne, że jeżeli ja widzę, że ktoś idzie jakąś ścieżką ku zagładzie <laughs> i on takie, no to trudno, no mogę, jeżeli zapyta, to mogę doradzić, ale no już, no to trzeba dać ludziom być dorosłymi po prostu.
Czy to jest, ja miałbym takie porównanie z jazdą na rowerze i z tym takim kijkiem, co rodzic trzyma, aż w pewnym momencie wyjmuje ten kijek, no i to dziecko prędzej czy później i tak się wywali na tym rowerze.
Mhm.
No ale musi się nauczyć jeździć sam.
Tak. Parę razy zdarłam kolana na rowerze. Także tak, jak najbardziej. I jest to też super proces, no bo wtedy po prostu już mogę patrzeć na to, jak ludzie faktycznie chcą. Chcą robić i szukają wtedy swojego głosu. I nie próbują mówić moim głosem, tylko właśnie chcą robić swoje rzeczy, a to jest coś, co jest dla mnie bardzo ważne, żeby tak naprawdę ludzie po prostu robili swoje impro i swoją sztukę, a nie podążali, jakby nie starali się być czyjąś kopią.
A na przykład zdarza ci się zastanawiać i przewidywać, co będzie dalej, na przykład co się zdarzy z daną grupą za x lat?
Tak.
<laughs>
<laughs> Ale to są tajne akta.
Wyjmijmy tutaj.
<laughs> No.
Nie, bo mnie ciekawi właśnie o takie estymacje i to, czy się sprawdzają twoje przewidywania, jaką masz intuicję, czy już na tyle też wiedzę o tym, jak grupy się tworzą, jak się grupy rozpadają, pod kątem tego, czy jesteś w stanie przewidzieć, co się zadzieje z daną grupą za 5 lat?
Za 5 lat to nie. To bardziej jest, powiedziałabym, może na przestrzeni roku, dwóch, że widać, czy ta grupa będzie się rozwijać, czy zostanie w miejscu albo zacznie po prostu sobie powoli usychać. Bo widać to po zaangażowaniu ludzi, po tym, co tworzą, co pokazują na scenie, czy szukają, jak się wobec siebie zachowują, czy po prostu są ludźmi, którzy razem grają, czy się trzymają, czy mają jakąś taką wspólną wizję na siebie, jakąś wspólną energię. I widać po prostu, gdzie ten ogień się tli albo płonie, a gdzie tak po prostu jest taki znicz, który będzie się palił przez pół roku, <laughs> ale jest to, a później się go wyrzuci, no.
Albo dwudniowy taki. <laughs> I za rok się przyjedzie na ten, <laughs> znowu odpalić i jeszcze może jeszcze coś.
Mhm. Tak, no.
<laughs> Reuniony i tak dalej.
Tak.
To jest chyba idealna metafora do zniczy.
Tak, kompanii podaje wiosło. <laughs> Wiosło.
Podaj wiosło. Północny festiwal improv.
Tak.
No dobrze. A przekładasz to też na przykład na to, jak widzisz grupy z Polski? Jak właśnie, no bo grupy w Trójmieście masz dosyć na bieżąco, widujesz, czy właśnie na jakichś mini przeglądach, festiwalach, maratonach, czy na warsztatach u ciebie. Ale też widzisz grupy w Polsce, które są, które też pojawiają się i znikają. Czy masz na przykład jakąś grupę, której ci szkoda, że zniknęła z mapy? Miałaś kogoś takiego, kogo bardzo lubiłaś i na przykład z jakichś powodów się coś tam nie poukładało i zniknęli z mapy?
Ojej, to ciężko teraz powiedzieć. Musiałabym się zastanowić.
Idziemy dalej.
To idziemy dalej. Jak mi się przypomni, to <laughs> też w podpisie. Aha, Róża sobie już pomyślała i PS chodziło, szkoda takiej grupy, no.
Do PS. Dobrze. A jak tam z abordażem we dwie? Co słychać?
<laughs> Z abordażem we dwie, no to co, Wiolka buduje dom i kończy budować dom, więc
<laughs> Zbiera materiał. <laughs>
<laughs> zbiera materiał na dom i na materiał stand-upowy. Z abordażem, no z Wiolką mamy tak, że my gramy odkąd zaczęłyśmy robić impro, gramy razem. To jest jedyna osoba, z którą ja nigdy nie przestałam robić impro. Więc to jest po prostu taka moja towarzyszka życia i jak mamy nagły flow, żeby gdzieś zagrać, albo zagrać też z Michałem Leją, to po prostu nagle dzwonimy i mówimy, ej, a co robisz tego dnia, na przykład za miesiąc? I wtedy to robimy. Czasami mamy taki zryw bardziej długofalowy, typu dobra, w następne 3 miesiące rozpisujemy terminy i miejsca, czy Gdańsk, czy Kraków, bo tak ostatnimi czasy. Częściej chyba nawet grałyśmy w Krakowie. Właśnie z Michałem Leją. Ale jest to taki nasz domek, że tam to nie jest projekt, który teraz, nie wiem, który nagle jakoś ewoluuje, czy tak.
Rosnąć.
Tylko to jest po prostu to, że my się bardzo kochamy i jak chcemy, to sobie razem gramy.
Mhm. To mam też może takie pytanie o to, jak widzisz festiwale w Polsce na tle festiwali za granicą, bo myślę, że to jest też, jesteś osobą, która dużo jeździ, dużo widzi, jak to wygląda za granicą.
Mhm.
No jesteśmy na Improfeście, który jest technicznie chyba czymś no, wyjątkowym nawet na mapie Europy, czy nie wiem, czy nawet na świecie.
No, myślę, że na świecie. Mhm.
Czy myślisz, że Improfest może stać się wielkim festiwalem międzynarodowym, na który będą przyjeżdżać ludzie ze świata, tak jak, nie wiem, teraz jeździ się do Barcelony, do Aten, jeżeli by poszli w kierunku zrobienia w pełni międzynarodowego?
No oczywiście, to jakby to możliwości i organizacja, produkcja jest tutaj na No to jest top po prostu, więc jeżeli otworzą się na to, żeby zrobić bardziej po angielsku i niekoniecznie cały festiwal, ale na przykład 2 dni tak jak było na J, 2 dni po angielsku, jeden dzień po polsku na przykład, to ludzie na pewno przyjadą. No i też kwestia jest taka, że standard opieki nad gośćmi festiwalowymi jest tutaj no, niewyobrażalny, dlatego że to, co jest dla nas z Polski szokujące, jak gdzieś jedziemy za granicę, to jest to, że na przykład trzeba sobie za wszystko płacić. Wszystko. W styczniu gram z 7 kobietami w różnym wieku w Amsterdamie i to, co nam gwarantują, to są wejściówki na 2 dni z tygodnia.
Tyle.
I resztę musimy sobie kupić bilety. Ja uczę na tym festiwalu i tak samo mam tylko 2 wejściówki na 2 dni. Nie mam noclegu, nie mam wyżywienia tak jak tutaj, nie dostanę torby, gdzie będą kosmetyki, nie dostanę kuponików na jedzenie i no muszę sobie ogarnąć spanie, dojazd, wszystko.
Czy to wynika z polskiej gościnności? Może to być kwestia...
Nie wiem, nie wiem. Ja myślę, że też może to też wynikać trochę. Ja też wcześniej przez... Dobra, jeszcze raz to zdanie powiem. <laughs> Byłam w Wybrzeżaku wcześniej, od liceum. I z Wybrzeżaka wyszli w Gorącej Wodzie Kompanii i wyszedł też kabaret Limo. I przez kabaret Limo byłam na paru festiwalach kabaretowych, bo się interesowałam komedią od liceum. Więc też patrząc na festiwale kabaretowe, one zawsze były bardzo, bardzo takie gościnne. I myślę, że może też, jako że część ludzi, chociażby właśnie Alan i Ad Hoci też wychodzą z środowiska kabaretowego i może nie, ale może jest to też gdzieś związane po prostu z wzorcami też stamtąd. I tutaj właśnie produkcja też, jeżeli spojrzeć na scenę, na światła, na live streaming, na dźwięk, na improband, to tutaj no, nie, tego już lepiej się nie zrobi, myślę. Pewnie można, ale jest naprawdę już
Top.
bosko.
Top.
Mhm.
Dobrze, ostatni temat, który chciałbym poruszyć, bo bardzo ostatnio z kilkoma osobami rozmawiałem na ten temat, zwłaszcza z naszego trójmiejskiego środowiska, gdzie no, od paru lat jest to projektowość, taki miszmasz, bym powiedział.
Mhm. Mhm.
Co dla Ciebie w tym momencie jest ważne jako dla improwizatorki? Czy Twoim mainem jesteś Ty sama jako nauczycielka, czy rozwój siebie jako improwizatorki, czy grupa, rozwój jako grupy? Czy sobie właśnie tam to jakoś kategoryzujesz, że w tym na przykład miesiącu, czy tam w tym roku chciałabym się skupić na tym, żeby rozwinąć właśnie na przykład ofertę warsztatową i jeździć na festiwale, uczyć. Albo w tym roku chciałabym z Muzaliansem gdzieś się też rozwijać się i zacząć jeździć na festiwale większe.
Mhm. To jest, wszystko się łączy i myślę, że Takimi priorytetami dla mnie teraz, dla mnie samej, to jest podróżowanie po świecie z impro, występowanie z bardzo różnymi ludźmi ze świata i uczenie się poprzez występowanie z ludźmi ze świata, chodzenie na warsztaty do bardzo różnych ludzi, tak jak na przykład w Australii na festiwalu w Canberrze byłam na, jak wiesz, na warsztatach z grupą z Taipei, z kung fu i z walk scenicznych, gdzie zaczęli od całej filozofii sztuk walki i jak przełożyć ją na impro. Więc mnie osobiście najbardziej wzbogacają właśnie takie doświadczenia. Ale też jestem kulturoznawcą, więc to też zawsze byłam zainteresowana światem, ludźmi i kulturami, więc dlatego to też mnie bardzo inspiruje. A poza tym no to też się wiąże oczywiście z byciem trenerką i z tym, że co zrobię w świecie, to przywożę i staram się rozwijać tutaj, <laughs> głównie w Gdańsku. I jeżeli chodzi o grupę, no to głównie teraz jest to 7 kobiet w różnym wieku, bo też przeżywamy tę przygodę razem, również podróżując i się ucząc razem.
No teraz Karolina Pańczyk, świeży nabytek.
I Karolina, tak, bardzo się cieszymy, że Karolina do nas dołączyła, tak, także teraz jesteśmy już trójmiejsko-bydgosko-warszawską <laughs> grupą. Polską po prostu.
Albo turkowską.
Tak, turkowską.
<laughs> Turecką, nie, no nie turecką.
Gdyńsko, gdańsko, bydgosko, turczańską.
Turczańską. <laughs>
<laughs> Tak, także jeżeli chodzi o grupę, no to głównie jest to. No i Muzalians na miejscu, bo też nie podróżujemy za dużo, ale jest to też bardzo dla mnie ciekawy i inspirujący projekt, jako ta grupa. Właśnie łączenie beatboxu i tańca i impro. Cały czas eksplorujemy to i idziemy coraz bardziej w stronę takiego właśnie teatru i metafor i emocji, niż takiego impro, które gramy zazwyczaj po prostu. Więc staramy się tym też iść w jeszcze jakąś taką nową stronę i uczyć się też od siebie nawzajem z tych naszych różnych sztuk.
Tak jak ostatnio słyszałaś, jesteście na poziomie europejskim. Jeżeli by można kupować bilety za 50 zł na was w teatrze, to by kupowano.
No właśnie, i mieliśmy taki, kurde, to daj! <laughs> Daj 5 dych! Tak,
<laughs> Fajne podejście do widza.
ale było to bardzo miłe, tak, no tak się zawstydziliśmy tam. Chcieliśmy tacy... <laughs> Teraz.
To było bardzo dobre. To było bardzo dobre. Myślę, że właśnie tego typu, bo też zastanawiamy się pod kątem tego, że wczoraj na przykład miałem rozmowę z Alanem w kuluarach i rozmawialiśmy na temat różnorodności grup w Polsce. No i padła gdzieś sentencja, że nie wiadomo, że nie ma kogo już trochę zapraszać i tak dalej.
I zastanawiam się, co zrobić, jak się jest jakąś grupą, która no, występuje regularnie, ale wiadomo, no nie jest w tym jakby festiwalowym mainstreamie, który gdzieś tam regularnie się przewija.
Mhm.
No to chyba właśnie ta unikatowość, zrobić coś totalnie świeżego, nowego, innego niż wszystkie, swojego.
Swojego, myślę. Bo to tak jak powiedział jeden z wykładowców na ASP, nie chodzi o to, żeby wynaleźć coś nowego, tylko żeby zrobić coś swojego. Bo w sztuce już wszystko było. W impro też już wszystko było w pewnym sensie. Także chodzi o to, żeby znaleźć w tym jakąś swoją formę, żeby był to... Może to być charakter, w jaki gramy, na przykład może być to jakaś chemia, która między nami jest. Może to być mieszanie sztuk, może to być format, może to być konwencja, ale coś, żeby to było po prostu nasze i wtedy ludzie chcą to oglądać, bo jesteśmy też szczerzy, a jeżeli ktoś... No dla mnie też, ja bardzo szanuję, kiedy widzę coś i myślę sobie, no nie podoba mi się, ale totalnie szanuję, że robicie, że jesteście konsekwentni w swojej konwencji, która mi po prostu nie pasuje. I takie rzeczy ja bym chciała widzieć. Może niekoniecznie wtedy oglądać, jeżeli ktoś będzie robił w jakiejś konwencji, której nie cierpię, ale jeżeli będą robić dobrze, no to super, to niech takie rzeczy się dzieją.
To jest ten moment, kiedy wszyscy mówią, że wszystko już właśnie było, a wtedy przychodzi George Martin i zabija Seana Beana w pierwszym sezonie na koniec. Tak puentując <laughs> klamrą grotronową.
Tak. <laughs> No.
Dziękuję Ci, Gosiu, bardzo za tą przyjemną rozmowę.
Dziękuję również.
To był Longform o impro. Moim gościem była Gosia Różalska z Trójmiasta.
Moim, <laughs> jak cię nazwać? Moim hostem był Rafał Kaczmarski.
Prowadziłem ja, Rafał Kaczmarski, <laughs> improstrefa.pl. Dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnych epizodach Longformu.